Dzień dobry Państwu. Dzisiaj znalazłem teraz 20, powiedzmy 20 minut przerwy pomiędzy kolejnymi spotkaniami i pomyślałem, że może uda mi się w tym czasie nagrać dla Państwa uzupełnienie do poprzedniego spotkania, czyli do tego spotkania związanego z instrukcjami warunkowymi. Ja tam już miałem dla Państwa przygotowaną część związaną z pętlą while, a w zasadzie z takimi podstawami pętli while, na jakich jesteśmy na obecnym etapie. No i w związku z tym myślę, że te 20 minut powinno nam na to wystarczyć. Oczywiście w takim kontekście, do którego będziemy jeszcze wracać, to znaczy ja będę cały czas chciał do Państwa wracać jeszcze w przyszłości i w chwili, kiedy będziemy więcej z tego oprogramowania poznawali, to te pętle while będziemy oczywiście też w znacznym stopniu rozszerzać, natomiast na razie myślę, że te 20 minut nam na to wystarczy. Przepraszam, tak jak powiedziałem, mam dosyć duże ograniczenie czasowe, więc bez zbędnego wstępu pozwolę sobie przejść już od razu do naszego kodu programu. Klasycznie udostępniam Państwu już teraz cały ekran po to, abyśmy nie mieli problemu z tym rysowaniem. Nie wiem, jak Państwa odczucia co do poprzedniego spotkania, ale mam nadzieję, że było, no, pomimo to, że było dłuższe, to było ono całkiem, całkiem przystępne. Ok, pętla while. Proszę Państwa, co to są w ogóle pętle? Ja to mówiłem na zajęciach z całą pewnością, mówiłem to na wykładach dla grup, które mają wykłady, mówiłem to na ćwiczeniach dla grup, które nie mają wykładów, a pewnie i na wykładach i na ćwiczeniach dla grup, które mają jedno i drugie, bo to wszystko zależy od tego, na jakim kierunku macie Państwo ze mną, czy rozpoczynacie Państwo ze mną przygodę z programowaniem. W każdym bądź razie, jak możemy to odróżniać? My na poprzednim spotkaniu mieliśmy instrukcje warunkowe. I te nasze instrukcje warunkowe, tak jak już powiedzieliśmy sobie wtedy, służą nam do rozpatrywania czy działania programu w zależności od wystąpienia pewnych czynników, czyli od pewnych warunków. Tak? Tam było if i później był warunek, dwukropek, to if, otwarcie nawiasu, dwukropek, tak jakby zamknięcie nawiasu, a więc nawiasów nie dajemy i wszystko, co jest w tym wcięciu, w tym miejscu, a to jest część wewnętrzna naszej instrukcji warunkowej if. Super, czyli co się wydarzy, jeżeli tak jest. Był tam też możliwy, ale niekonieczny elif, był też else, no ale to są poprzednie zajęcia, więc nie będę do tego wracał. I jakaż jednak jest różnica, albo czymże w tej sytuacji są dla nas pętle? Proszę Państwa, instrukcja warunkowa działa tylko raz. Instrukcja warunkowa działa tylko w tej chwili. Jeśli nie masz kluczy, to spójrz na stół. Czy czasami na tym stole te klucze nie leżą? Nie leżą. I odpowiadam, nie leżą, kropka.
Natomiast pętle, a przynajmniej pętla while jest zbliżona i Państwu się na początku skrajnie to myli, jest zbliżona do instrukcji warunkowej if, bo ona też wygląda podobnie. Piszemy while. Ja piszę drukowanymi literami, bo tak, żeby było dla Państwa czytelniej. Oczywiście wielkość liter ma znaczenie i trzeba wszystkie te rzeczy pisać małymi literami, które ja tutaj piszę drukowanymi. Piszemy while, następnie warunek, dwukropek i co? Znowuż, jeżeli, ale nie tyle jeżeli, ale dopóki warunek jest spełniony. Więc while, warunek, dwukropek i tutaj instrukcja, warunek spełniony. Instrukcja, kiedy warunek jest spełniony. Tych instrukcji oczywiście możemy mieć wiele. Tyle, proszę Państwa. Różnica, bo zacząłem od różnicy. Znaczy tyle, jeżeli chodzi o konstrukcję. Różnica, bo zacząłem od różnicy. Właśnie różnica jest w tym słowie, które podałem, czyli dopóki. Dopóki ten nasz warunek jest spełniony, to coś rób. Więc gdybym powiedział, dopóki szukasz kluczy, to patrz na stół. Ja bym teraz musiał cały czas mieć głowę spuszczoną i patrzeć na stół, szukając tych kluczy. No byłoby to sensowne, gdybym rzeczywiście, czy gdyby programista rzeczywiście miał pewność, że na tym stole są klucze, nie? Ja teraz będę szedł centymetr po centymetrze, każdemu z Państwa się to pewnie wielokrotnie w życiu zdarzyło, że macie Państwo, że szukacie Państwo czegoś, wiecie, że to jest w tej szufladzie i 15 razy przeglądacie, nie ma i za którymś razem się trafia. Ja tak mam z żoną nieraz, mówię, gdzie to jest, nie wiem, w lodówce, tam i tam. Mówię, nie ma, z całą pewnością tego nie ma. Jest, ja mówię, nie ma, ona przychodzi i rzeczywiście jest, nie? I to jeszcze dokładnie w miejscu, w którym mówiła, ale ja tego znaleźć nie mogłem. A w drugą stronę tak mam z narzędziami, mam w piwnicy narzędzia i ja jestem w stanie w ciemno powiedzieć, gdzie które leżą. No a czasami moje córki czy żona choćby 5 razy poszły, ich nie widzą, nawet jak powiem dokładnie, gdzie jest. To, przepraszam, że taka noga, ale to chodzi o to, że tą pętlę while mówimy, dopóki nie znajdziesz, to tego szukaj na tym stole. Problem jest taki, gdyby nie było tych kluczy na tym stole, bo powstałaby nam wtedy pętla taka w nieskończoność, znaczy dosłownie pętla w nieskończoność. Ona by działała bez przerwy. Przepraszam na momencik, ja muszę coś sprawdzić. Teraz wrócimy do tego, co mówiłem. Dobra, ok, już jestem. Zacząłem psy szczekać i nie chciałem po prostu, żeby Państwu przeszkadzały te psy, więc pozamykałem drzwi, aby teraz nie było to w żaden sposób słyszalne. Ja też pozwolę sobie co jakiś czas i bardzo o to przepraszam, zerkać na godzinę po to, żeby nie przegapić tej mojej, przepraszam, tego mojego kolejnego spotkania. Ok, wracając. Czemu to jest niebezpieczne? No bo wtedy zapętlimy nasz program w kółko.
Mam nadzieję, że nie uciekłem tymi analogiami zbyt daleko i że Państwu nie namieszałem bardziej, niż bym chciał. Przechodźmy już teraz do sedna naszych przykładów. A proszę Państwa, chciałbym podkreślić, że pętla while również może mieć instrukcję, może mieć else. Podobnie jak if mógł mieć else, podobnie while może, no nie ma żadnego if else, no bo się nie da, natomiast jest else. Nie będę go teraz tłumaczył, bo to nie jest element, czy to nie jest czas, na którym powinniśmy się nad tym skupiać. Przejdźmy w takim razie do przykładu. OK, przykład. Po pierwsze przykład, w którym nam to zadziała. Wyobraźmy sobie, że chcemy wyświetlić wszystkie, albo inaczej, bardzo często ode mnie, chcemy wczytywać od użytkownika liczby dopóty, dopóki nie poda zera. Super. Klasyczna postać pętli while. Liczba przypisz int, bo wiemy, że to będzie liczba, załóżmy, że całkowita. Input, bo chcemy czytać od użytkownika. Podaj liczbę, no bo ten użytkownik tą liczbę ma nam podać. I teraz mówimy while liczba i dopóki liczba jest różna od zera, ja robię odstępy pomiędzy tymi operatorami, żeby Państwu, żeby to było czytelnie, oczywiście tych odstępów pomiędzy operatorami robić nie trzeba. Dopóki liczba różna od zera, to co? No to nie wiem, to wyświetlaj potęgę tej, kwadrat tej liczby na przykład. Print liczba do potęgi, dwa znaczki mnożenia. Przypominam, to jest to samo co POW w innych językach programowania. To i POW też oczywiście jest, ale możemy sobie to zastąpić dwoma gwiazdkami, czyli tak by razy razy, to jest potęga, to znaczy, że liczba jest podniesiona do potęgi w tym przypadku drugiej. Ok, więc print liczba razy razy 2. Super. Teraz po pierwsze zapętlimy, znaczy będzie ten program nie działał. Proszę zobaczyć, co się stanie. Ja uruchomię mój program. On zapyta się mnie o liczbę. Dobra, to ja mu podam jakąś liczbę, podam mu na przykład 5 i on mi będzie w kółko wyświetlał 25. Enter. Widzicie Państwo, on cały czas, tutaj widać, że proces cały czas działa, cały czas wyświetla 25. Ja go zabiję.
Ok, udało mi się go zabić. On pokazuje, na ten błąd proszę nie patrzeć, to jakby z innego powodu wynika. Cóż się teraz stało? Teraz kazałem szukać kluczy, których nie ma na stole, nie? I będziemy w nieskończoność szukać kluczy, aż ktoś w końcu mnie zabije, nie? I powie, słuchaj, no już nie szukaj, albo po prostu zabije i nie musisz wtedy nic do mnie mówić. Ale ja zacząłem wypowiedź o tej pętli while, mówiąc klasyczna postać pętli while. Klasyczna postać pętli while jest taka, że ta zmienna sterująca, znaczy to niekoniecznie musi to być zmienna, tu w przyszłości będziemy mieli jakieś funkcje, które się pojawiają, ale na razie my powiedzmy, że mamy zmienną sterującą tą liczba, ona musi gdzieś podlegać modyfikacji. I klasycznie, jeżeli mamy na przykład działanie dopóty, dopóki coś się dzieje, dopóki jakiś warunek podlegający modyfikacji będzie spełniony, to przed pętlą while pobieramy tą wartość, ewentualnie bezpośrednio tutaj w pętli while, ale nie chcę tego na razie mieszać. I na samiutkim końcu, czyli tutaj wszędzie, linia czwarta, piąta i szósta, siódma i tak dalej, ile by ich nie było, wykonujemy pewne obliczenia i po wykonaniu tych obliczeń wracamy. Cóż się teraz dzieje? Proszę Państwa, teraz program wygląda w ten sposób. Jesteśmy tutaj. Linia pierwsza, widać, że mi wskaźnik pokazuje na linię pierwszą, pyta się mnie o liczbę, podaję mu 5, naciskam Enter, więc on przeskakuje od razu na linię trzecią, no linia druga jest pusta, dlatego ją po prostu pomija, ja to dla czytelności zrobiłem. W linii trzeciej sprawdzę warunek, mamy zmienną liczbę, ta zmienna liczba ma swoje pudełeczko w przestrzeni pamięci. W tej linii pierwszej do tego pudełeczka w przestrzeni pamięci wskoczyło 5. I teraz sprawdza, czy 5 jest różne od 0. Ano rzeczywiście jest różne od 0. Więc w linii czwartej dokonał wyświetlenia 25, to jest dokładnie to. W linii czwartej dokonał wyświetlenia 25. No i przeszedł do linii szóstej, no bo ta piąta to jest tylko taki odstęp dla czytelności. I teraz w linii szóstej znowuż mnie o coś pyta. Ja mu na przykład podam 2. Jak nacisnę Enter, to on wróci do linii trzeciej i dlatego to się nazywa pętle, bo to pętle działają w kółko. I teraz tutaj pojawia się taka właśnie pętla, która tak sobie biega, biega i biega, albo ładniej jakbym tą pętlę napisał, narysował drugą stronę, czyli, o tak. I ona tak sobie w kółko biega do momentu, dopóki ten warunek, który teraz biorę w kółeczko, jest spełniony. W chwili, kiedy ten warunek przestanie być spełniany, ta pętla ominie wszystko, co jest pod wcięciu, bo tutaj zwróćmy uwagę, mamy wcięcie, przypominam, tu jest wcięcie i wszystko, co w tym wcięciu jest w tej pętli while. Ta pętla ominie wszystko, co jest w tym cięciu i wyskoczy tu i tu będzie dalej wykonywała kolejne instrukcje. Za chwilkę sobie tam jakieś instrukcje, za chwilkę tam sobie jakieś instrukcje dopiszemy. No dobra, więc dałem 2.
No i ona wróciła, czy dwójka jest różna od zera, jest różna od zera, więc wyświetliło potęgę dwójki i znowu mnie o coś pyta, dam 99, czy 99 jest różne od zera, jest różne od zera, więc spotęgowało, wyświetliło. Mogę teraz też dać minus 100 na przykład, czy minus 100 jest różne, jest potęga dwójki i tak w kółko, aż w końcu podaję 0. Teraz podaję 0, nacisnę 0, nacisnę Enter. W chwili, kiedy nacisnę Enter, a wykonywanie mojego programu wróci, musiałbym to krokowo uruchomić, zaraz spróbuję krokowo uruchomić. Wróci do linii trzeciej, w tej linii trzeciej sprawdzi warunek, stwierdzi, że to jest zerem i od razu wyskoczy tutaj, czyli do linii no nieistniejącej, ale do linii siódmej, gdybym taką linię miał 0 i skończył działanie nasz program. Proszę zwrócić uwagę, kółeczko się skończyło, została nam tylko strzałeczka. Super. Mam nadzieję, że to jest w miarę dla Państwa jasne. Ja spróbuję, ale nie obiecuję, że mnie się to uda, bo powiem szczerze, że nie wiem, uruchom wszystko nie, przed nie, uruchom po, przerwij. Nie debugowałem nigdy w tym środowisku. Nie widzę. Mogłem to dla Państwa w Spyderze uruchomić. Mogłem to dla Państwa w Spyderze uruchomić, wtedy byśmy widzieli krok po kroku, ale to mam nadzieję, że mi Państwo ufacie, że jest dokładnie tak, jak powiedziałem. No i tutaj moglibyśmy teraz print, nie wiem, koniec pętli i idziemy dalej, tak? Moglibyśmy sobie nawet zrobić coś takiego. Print, nasza pętla wykonała się i teraz nie wiemy ile razy. No oczywiście nie napiszę tam, nie będzie teraz napisane ile razy. Dajmy sobie 5, dajmy sobie od razu 0. Koniec pętli, idziemy dalej. Nasza pętla wykonywała się raz. To teraz gdybyśmy chcieli policzyć, ile razy wykonywała się pętla. Co to znaczy, ile razy wykonała się pętla? To znaczy, ile razy mój program przeszedł przez to wcięcie i wrócił, przeszedł i wrócił, przeszedł i wrócił. To moglibyśmy dopisać sobie w tym miejscu jakiś licznik. Licznik. Dobra, częsty problem dla Państwa. Chcę coś policzyć. Jaką wartość początkową, bo ja w tej chwili tutaj deklaruję zmienną. Deklaruję zmienną o nazwie licznik. I mówię, ja już o tym Państwu mówiłem, lewa przypisz prawa. Nie? Po lewej stronie powstaje mi zmienna licznik. Ona dostaje swoją komórkę pamięci, swój kwadracik. Jakiego typu? Automatycznego. W Pythonie jest automatyczne typowanie, w związku z czym ten typ, który tam się pojawi, będzie dodany automatycznie. W zależności od tego, co pojawi się po prawej stronie. I po prawej stronie musimy wpisać jakąś początkową wartość. No moglibyśmy wpisać none.
O, po prostu nie wiemy, jaka tam będzie wartość na razie, ale my wiemy. Po pierwsze wiemy, że to będzie int, to będzie typ całkowity, bo będziemy coś liczyć, a po drugie, jeżeli coś zaczynamy liczyć, ja Państwu wielokrotnie na zajęciach mówiłem, te zmienne to są nasze komórki pamięci w głowie, to w komputerze siedzi w ramie, ale nie ma to większego znaczenia, że w ramie u nas też w takiej pamięci ulotnej. Jak ja powiem, proszę policzyć, ile mam podniesionych palców, tak, to Państwo widzicie 7, powiecie 7, nie? Natomiast jakbyście chcieli, tak to sobie, jak będę pokazywał po kolei te palce, to byście musieli sobie jakiś licznik w głowie zrobić i byście musieli sobie liczyć raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Zaczynamy w tej sytuacji zawsze od zera, znaczy nie że zawsze w programowaniu. Programowanie jest maksymalnie kreatywne i tutaj w zależności od problemu, który rozwiązujemy, wartości będą różne. Natomiast w chwili, kiedy mamy po prostu coś policzyć, no to przeważnie zaczynamy od zera. I my tutaj też zaczynamy od zera, bo na początku żadnej liczby nie podaliśmy. I teraz przy każdym przejściu przez tą pętlę while ja sobie powiem tak. Licznik, do licznika przypisz licznik plus 1. Taki zapis, ja go zaraz zmienię oczywiście, taki zapis mówi mi tak. Weź tutaj, ja to zrobię jako L, bo już nie mam za bardzo czasu. Na początku tu mamy 0. I taki zapis mówi tak. Najpierw wykonaj prawą stronę. Zawsze w programowaniu najpierw wykonywana jest prawa strona, a dopiero później zastanawiamy się, co będzie po lewej. Weź wartość, która jest w liczniku, czyli u nas 0, dodaj do niej 1, czyli będzie 1, on gdzieś tam sobie zapamięta 1 i teraz mówimy weź to 1, wpisz do licznika, czyli wymazujemy 0 i w miejsce tego zera zostanie wpisana jedynka. A w kolejnym przejściu powie weź to, co jest w liczniku, czyli 1, dodaj do tego 1, czyli tu będzie 2, wymazujemy 1, bo teraz wpisujemy to do prawej i tutaj wpiszemy 2. I tak w kółko za każdym razem będzie po prostu zwiększane o 1. Skrótowy zapis dokładnie tego samego, co napisałem tutaj. Ja to zostawię w komentarzu. Ja to mówiłem na wykładzie, na ćwiczeniach, wiem, ale no dla pewności nauka to wielokrotne powtarzanie. Licznik plus równa się 1. To jest to dokładnie taki sam zapis. I to będziemy mogli mieć mnożenie, dzielenie, potęgowanie, cokolwiek. To zawsze taki zapis mówi tak. Weź tą zmienną, wykonaj tą operację z tym, co jest tutaj i wpisz do tej zmiennej. Czyli dokładnie to, co jest tu. Dobra, i teraz mógłbym powiedzieć, nasza pętla wykonała się, no teraz ile razy się nasza pętla wykonała? No, licznik razy. Nasza pętla wykonała się licznik razy. Żeby w to miejsce wskoczyła wartość naszej zmiennej licznik, to tutaj oczywiście muszę poprzedzić tego stringa f.
OK. Tutaj podaj liczbę 5, podaj liczbę 23, a teraz podam 0. I on mówi, nasza pętla wykonała się dwa razy. Policzył, że 2. Oczywiście, jeżeli teraz od razu wpiszę 0, to moja pętla nie wykona się ani razu. Dlaczego nie wykona się ani razu? Bo w miejscu liczba przypisuje 0, licznik przypisuje 0, dopóki liczba jest różna od 0, ale 0 nie jest różne od 0, bo liczba ma wartość 0, więc on kończy od razu działanie, wyskakując od razu do linii ósmej, więc wyświetli nam, przepraszam, tutaj, więc wyświetli nam koniec pętli, idziemy dalej, nasza pętla wykonała się 0 raz. Dobrze, proszę Państwa, zbliżam się do kolejnego spotkania, w związku z czym pozwalam sobie skończyć tą w zasadzie teoretyczne wprowadzenie do pętli while na tym etapie, a być może nawet taka krótsza forma dla Państwa będzie ciekawsza. W najbliższym czasie chciałbym nagrać dla Państwa jeszcze przykład taki bardziej rzeczywisty tej pętli while. Może jeszcze pętlę for, ale to tak bardzo się waham, czy nie lepiej tą pętlę for wprowadzić dopiero na etapie, kiedy będziemy poznawali listy. No i przejdziemy dalej. Dobrze, klasycznie, proszę Państwa, byłbym bardzo wdzięczny za jakieś uwagi, cokolwiek, bo po ostatnim nagraniu nie daliście Państwo mi znać, czy mam ten swój czas poświęcać, czy nie mam. Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby jakaś tam informacja od Państwa zwrotna w postaci czegokolwiek, czy to tutaj na tym YouTubie, czy to na Classroomie, czy nawet, nie wiem, anonimowy mail do mnie, ale bardzo proszę, bardzo bym był wdzięczny, gdyby Państwo dali mi w jakikolwiek sposób znać. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.